We wtorek ulica Potulicka została zamknięta dla samochodów. Wstrzymano także komunikację miejską. Zgodnie z zapowiedziami piętnastego kwietnia rozpoczął się wyczekiwany przez wiele lat remont. Generalny wykonawca modernizacji rozpoczął demontaż trakcji, rozbiórkę nawierzchni oraz głębokie wykopy.
Duże wyzwanie przed firmą wykonawczą. Mamy nadzieję, że sobie poradzi z realizacją tego zadania w terminie. Mamy też komunikację zastępczą od dzisiaj, która funkcjonuje i będzie obsługiwała tutaj okolicznych mieszkańców i dojazd do posesji i nieruchomości, a my będziemy po prostu przyglądali się temu procesowi modernizacji ulicy Potulickiej, która zmieni się nie do poznania. Mamy taką nadzieję. Będzie to nowoczesna arteria komunikacyjna z nowoczesnym torowiskiem, z nową pętlą tramwajową, ze wszystkimi rozwiązaniami technicznymi dotyczącymi tramwajów, które w tej chwili stosuje się w najnowocześniejszych aglomeracjach europejskich.
Do końca nie wiadomo jednak, jakie niespodzianki mogą czekać na ekipy remontowe pod ziemią. Istnieją obawy, że może to wydłużyć czas prowadzonych robót. Po zakończeniu prac nie będzie już huku tramwajów ani drgań, które utrudniały życie okolicznym mieszkańcom. Ulica ma stać się również bardziej przyjazna dla kierowców.
Z dużą satysfakcją uczestniczę w dzisiejszej symbolicznej uroczystości uruchomienia tej inwestycji. Symbolicznej dlatego, że od kilku już miesięcy trwają prace przygotowawcze, prace planistyczne, aby do minimum skrócić okres uciążliwości związanych z zamknięciem tej arterii.
Modernizacja ulicy Potulickiej od skrzyżowania z ulicą Narutowicza do końca, za ulicą Piekary oraz fragmentu ulicy Narutowicza między krzyżówką z ulicą Potulicką a ulicą trzeciego Maja polegać będzie głównie na wymianie nawierzchni. Po przebudowie zmieni się również organizacja ruchu.
Wartość tej inwestycji, przypomnę, to jest około trzydziestu pięciu milionów złotych, z czego osiemnaście milionów to jest dofinansowanie samorządu województwa z regionalnego programu operacyjnego, a więc jest to jedna z najważniejszych inwestycji drogowych rozpoczynanych w tym roku przez miasto Szczecin.
Ulica Narutowicza będzie przejezdna pod koniec września. Tramwaje wrócą na tory w tamtym rejonie dopiero w grudniu. Na wykonanie zadania firma Energopol ma czas do dwudziestego szóstego września dwa tysiące piętnastego roku.